Celestyna Grzebyta, dobry wieczór. Jutro w Polsce przeważać ma słoneczna pogoda, a to za sprawą wyżu, którego centrum znajdzie się nad Pomorzem Środkowym. Jedynie na południowym wschodzie kraju jeszcze pozostaną chmury od odchodzącego na wschód frontu, więc na Lubelszczyźnie, na Podkarpaciu, w Małopolsce może jutro popadać, a nawet zagrzmieć. A w nocy na termometrach od 13 stopni na Pomorzu i na Podlasiu do maksymalnie 18 stopni na Podkarpaciu. Na północy niebo będzie bezchmurne. Im dalej na południe, tym chmur będzie więcej. Miejscami mogą się zdarzać w Polsce południowej przelotne opady deszczu, a w górach początkowo też burze. No i lokalnie nad ranem mogą się tworzyć mgły, bo wiatr będzie słaby. Jutro przed południem na północy kraju pogodnie, natomiast na południu będzie dużo chmur, ale opady mogą wystąpić jedynie na wschodzie Podkarpacia i w górach. O godzinie 10 termometry pokażą od 18 do nawet 24 stopni. Na barometrach w Warszawie będzie 1011 hektopaskali i ciśnienie będzie stabilne, natomiast wiatr słaby, na wschodzie północno-wschodni, a na zachodzie wschodni. Po południu nadal w północnej połowie Polski małe zachmurzenie, w wielu miejscach będzie bezchmurnie, natomiast więcej chmur ma być na południowym wschodzie, no i tam oraz w górach lokalnie popada deszcz i mogą się zdarzać słabe burze. W najcieplejszym momencie dnia termometry pokażą od 24 stopni w Gdańsku do 28 stopni w Lublinie oraz w Rzeszowie. Wiatr bez zmian, a więc słaby, a ciśnienie delikatnie spadnie, wyniesie 1010 hektopaskali w stolicy. W środę będzie słonecznie, deszcz i burze mogą się zdarzać jedynie pod wieczór na ziemi lubuskiej. Na termometrach od 20 popadać w Dublinie, natomiast we Lwowie, Budapeszcie i Rzymie trzeba uważać na groźne burze. Na koniec prognozujących traw. Stężenie ich pyłku będzie na przeważającym obszarze bardzo niskie. Również stężenie pyłku bylicy przeważnie będzie niskie, jedynie na Lubelszczyźnie i w Małopolsce średnie, ale wysokie będzie za to stężenie zarodników grzybów mikroskopowych z rodzaju Alternaria. Życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia.